No i teraz Michałek. Szanowni Państwo, w Polsce burzymy sobie pomniki pod hasłem rzekomej dekomunizacji przestrzeni. To rzecz jasna nie jest żadna dekomunizacja. Ja o tym pisałem w ostatnim numerze Myśli Polskiej, ale w Rosji, w Kańsku na Syberii odnowiono pomnik poświęcony Polce, pani Anieli Krzywoń. Widzicie Państwo tutaj ten pomnik. To była Sybiraczka, żołnierz pierwszej dywizji piechoty imienia Tadeusza Kościuszki, która poległa, otrzymała tytuł bohatera Związku Radzieckiego, otrzymała także Virtuti Militari. Co ciekawe, to była jedyna kobieta nagrodzona tytułem bohatera Związku Radzieckiego, która nie była obywatelką Związku Radzieckiego, ona była Polką wysiedloną na Syberię, pozostała tam Polką. Także, szanowni Państwo, tam pamięć o Polakach, o wspólnych bohaterach trwa i to jest coś, co jest warte odnotowania, bo my systematycznie niszczymy te relacje także na takim elementarnym, międzyludzkim szczeblu. Następuje całkowita dehumanizacja.